No nie, znowu mi nie wychodzi.
Co się dzieje?
Nie wiem właśnie, od jakiegoś czasu nic mi się nie zgadza.
Myślę, że wiem, co ci pomoże. Trzymaj. Wojana.
Zeszyty Wojana?
Tak.
I co, teraz będzie mi się wszystko zgadzać?
Spróbuj.
Wow! Nie, znowu mi nie wychodzi.
Zeszyty Wojana. Poleca Wojan.
No nie, znowu mi nie wychodzi.
Co się dzieje?
Nie wiem właśnie, od jakiegoś czasu nic mi się nie zgadza.
Myślę, że wiem, co ci pomoże. Trzymaj. Wojana.
Zeszyty Wojana?
Tak.
I co, teraz będzie mi się wszystko zgadzać?
Spróbuj.
Wow! Nie, znowu mi nie wychodzi.
Zeszyty Wojana. Poleca Wojan.
No nie, znowu mi nie wychodzi.
Co się dzieje?
Nie wiem właśnie, od jakiegoś czasu nic mi się nie zgadza.
Myślę, że wiem, co ci pomoże. Trzymaj. Wojana.
Zeszyty Wojana?
Tak.
I co, teraz będzie mi się wszystko zgadzać?
Spróbuj.
Wow! Nie, znowu mi nie wychodzi.
Zeszyty Wojana. Poleca Wojan.